Kiedy dotarłem do następnego malowniczego miejsca w moim wynajętym samochodzie, zadzwonił telefon od mojej teściowej, jakby cały czas obserwowała. To była moja teściowa. Rzuciłam mojemu mężowi, Dawidowi, świadome spojrzenie i odpowiedziałam: witam, pani Johnson, co słychać? Jej głos na drugim końcu był szalony. Natychmiast odsuń się od Dawida. Bierz torbę z ubraniami i idź na przystanek autobusowy przy klifach. Pani Johnson? O czym ty mówisz? David planuje cię zaatakować. Ma broń ukrytą w samochodzie. Więc to była gra, w którą grała. Nie mogę uwierzyć, że David by to zrobił. Ok, zaraz wyjdę. Moja odpowiedź mogła zabrzmieć trochę płasko, ale wydawało się, że ją przekonała. Natychmiast się rozłączyła. Nazywam się Emily Johnson, jestem 29-letnią pracownicą biurową. W zeszłym roku wyszłam za mąż za Dawida, ale z powodu pandemii COVID zarejestrowaliśmy tylko małżeństwo. Teraz, gdy skutki pandemii osłabły, mogliśmy podróżować. Planujemy więc nasz spóźniony miesiąc miodowy. Moja firma była wyrozumiała i dała nam wolne na nasz miesiąc miodowy, mimo że od naszego ślubu minęło już trochę czasu. Wybraliśmy Park Narodowy, aby zrobić dużo zdjęć. Interesuję się fotografią krajobrazową. David zajmuje się edycją wideo. Rozmawialiśmy nawet o założeniu kanału na YouTube z filmami krajobrazowymi. Wiedliśmy spokojne, ale szczęśliwe życie nowożeńców. Było jednak jedno zmartwienie, mama Dawida, pani Johnson. Zawsze bardzo lubiła Dawida, swojego syna. Odkąd David i ja zdecydowaliśmy się pobrać, na każdym kroku wydawała się mieć mi to za złe. Jej subtelne nękanie podczas naszych spotkań jest częstym zjawiskiem. A najgorsze jest to, że robi to za plecami Dawida. Jeśli zostanę pochwalona lub powiem coś na spotkaniu rodzinnym, ona subtelnie mnie poniża. Zrobiłaś ten gulasz, Emily. To nietypowy przepis, ale jest smaczny. Naprawdę pyszny. Możesz podzielić się przepisem na gulasz. Jeśli jest prosty, chciałabym zrobić go w domu. Smakowało? Cieszę się. Zaraz zapiszę ci przepis. Jest dobry, Emily. Ale może naucz się też kilku tradycyjnych przepisów z okolicy.
To przyniesie ci więcej pochwał. Tak to zwykle wygląda. Ona nie chwali mojego wyjątkowego gulaszu. Sugeruje, żebym trzymała się lokalnych przepisów i nie wyróżniała się. W rzeczywistości, po tym jak krewni wyszli i zostaliśmy tylko ja i pani Johnson zmywająca naczynia, była to fala sarkazmu. Zawsze chcę się wyróżniać, robiąc taki słony gulasz. Planujesz przyprawić naszą rodzinę o nadciśnienie? Straszna kobieta. Spróbowałem. Za słony. Następnym razem posolę mniej. Nie chcę już nawet jeść tego słonego gulaszu. Następnym razem przygotuj coś bardziej tradycyjnego. Ale kiedy przychodzi David, jej zachowanie całkowicie się zmienia. Emily, ciocia Susan podziękowała za przepis na gulasz. Wszystkim bardzo smakowało. Naprawdę? To wspaniale. Co chciałbyś jutro zjeść, David? Emily i ja przygotujemy to razem. Z promiennym uśmiechem przerwała naszą rozmowę, zmieniając temat. Jest to tak rażące, że trudno się nawet złościć. Później stało się to dla nas trochę żartem. Najzabawniejsze jest to, że David już załapał jej dwulicowe zachowanie i subtelne docinki. Pani Johnson myśli, że jej syn tego nie zauważa i wykorzystuje każdą okazję, by mnie zganić, gdy nie ma go w pobliżu. Jednak mój mąż David już się połapał i nawet potajemnie ją nagrywa lub filmuje, gdy robi się zbyt źle. David zawsze miał pretensje do swojej matki o nadmierną miłość, która tak naprawdę jest po prostu nadmierną ingerencją. Najwyraźniej zmiażdżyło to nawet jego marzenia na przyszłość. Więc kiedy się pobraliśmy, to David, a nie ja, odmówił zamieszkania z nią. Pomimo tej szczęśliwej okazji, wygląda na to, że pani Johnson uważa, że to ja nim manipulowałam. Jej nadmierna miłość do syna zaślepia ją na wszystko wokół. Obawiam się, że któregoś dnia zrobi coś głupiego. Z innej strony, w końcu ustaliliśmy szczegóły naszego spóźnionego miesiąca miodowego. Biorąc pod uwagę nasze hobby, zdecydowaliśmy się na wycieczkę po malowniczych miejscach w kraju. Z niecierpliwością przygotowuję aparaty i inny sprzęt. David kupuje również smartfona bez karty SIM do nagrywania filmów. Spakowaliśmy torbę podróżną z ubraniami i przyborami toaletowymi. Podczas tej podróży będziemy mogli zobaczyć kaniony i wodospady. Chcę zrobić piękne zdjęcia, więc musimy też sprawdzić prognozę pogody. Masz rację. Krajobrazy spowite mgłą i chmurami są tajemnicze i piękne, ale naprawdę mam nadzieję, że będzie słonecznie. Śmialiśmy się razem, kontynuując nasze przygotowania. Ale nawet w takich chwilach pani Johnson się wtrąca. Ach, telefon.
To pani Johnson, zgodnie z oczekiwaniami. Dzień dobry. Odebrałam telefon przed Dawidem i szybko przełączyłam go na tryb głośno mówiący. Cześć, Emily. Naprawdę planujesz podróż z Dawidem? Jesteście małżeństwem od ponad roku, a teraz wybieracie się w podróż poślubną. Co ty sobie myślisz? Wygląda na to, że chce mnie powstrzymać przed podróżowaniem z mężem. Najlepszą odpowiedzią na to jest pochwalenie się podróżą. Oczywiście, w końcu nie mamy żadnych ograniczeń. Firma Dawida i moja zatwierdziła urlop na nasz miesiąc miodowy i zamierzamy cieszyć się sobą w pełni. Pani Johnson dała się nabrać na moją przynętę. Co masz na myśli? To pewnie tylko tania i nędzna wycieczka. Współczuję Dawidowi. Słowa pani Johnson sprawiły, że David zmarszczył brwi w milczeniu. Ta podróż była czymś, co David sam zorganizował, nie polegając na biurze podróży. Spojrzałam na twarz Dawida i zmieniłam ton. O nie, to wcale nie jest tania wycieczka. David wszystko zorganizował. Zatrzymaliśmy się w super luksusowym hotelu z niesamowitym widokiem. Oczywiście jedzenie też jest pięciogwiazdkowe. A wszystko to w bardzo przystępnej cenie. Celowo mówiłam słodko, żeby sprowokować panią Johnson. Zawsze się mnie czepia, a tym razem dyskredytowała wycieczkę, którą przygotował David. Nie czułabym się usatysfakcjonowana, gdybym się na niej trochę nie odegrała. Super luksusowy hotel. Dlaczego jedziesz z Dawidem? Pozwól mi pojechać na tę wycieczkę. David chciałby pokazać mi swoją synowską pobożność. Wygląda na to, że nie mogła milczeć po usłyszeniu o super luksusowym hotelu. Teraz mówi, że sama chce pojechać na wycieczkę. Żadna matka nie zgodziłaby się na taki miesiąc miodowy. To się nie wydarzy. Przejmowanie długo wyczekiwanego miesiąca miodowego syna i synowej jest po prostu nieokrzesane. Na pewno kupimy ci pamiątkę. Do widzenia. Wyobrażając sobie sfrustrowaną minę pani Johnson, odłożyłem słuchawkę. Zaśmiałam się złośliwie, a David trzymał głowę przed sobą po tym, jak się rozłączyłam. Emily, przepraszam za moją mamę. Nie mogę uwierzyć, że próbowała przejąć nasz miesiąc miodowy. Cóż, tak bardzo kocha swojego syna, że pewnie chciała tylko coś powiedzieć. Nie ma się czym martwić. Uśmiechnęłam się do Dawida, ale poczułam też niepokój. Pokonałem ją w jej własnej grze z całą urazą, którą nagromadziłem, ale mogłem ponieść porażkę.
Co jeśli wściekła pani Johnson będzie miała obsesję na punkcie naszego miesiąca miodowego i zacznie nas nękać? To moje zmartwienie okazało się później prawdą. Od tego momentu aż do wyjazdu panowała cisza ze strony pani Johnson, nawet nie zadzwoniła. Spodziewałem się, że poskarży się Dawidowi na mnie, ale tak się nie stało. Jej milczenie było denerwujące, ale pojechaliśmy w podróż poślubną zgodnie z planem. Wybór malowniczych miejsc dokonany przez Dawida przebiegł bez zarzutu, a ja byłam w pełni usatysfakcjonowana. Superluksusowy hotel, którym chwaliłem się pani Johnson, był najwyższej klasy pod każdym względem, widok, udogodnienia, jedzenie, wszystko. Pracownicy hotelu zrobili nam nawet zdjęcie podczas kolacji we dwoje. Jestem taka najedzona. David, bardzo ci dziękuję za zorganizowanie tego wszystkiego. Po kolacji padłam na łóżko w pokoju hotelowym. Łóżko jest takie miękkie i wygodne. Patrząc, jak szczęśliwie przewracam się w łóżku, mój mąż David wykrzyknął z radością. Cieszę się, że ci się podoba. Jak już odpoczniesz, to może pójdziemy do spa. W międzyczasie sprawdzę filmy i zdjęcia, które dzisiaj zrobiliśmy. Spa. Jak cudownie. David, który otwierał laptopa, podziwiając mnie rozkoszującą się pluszowym łóżkiem, po chwili nagle podniósł głos. Co? Co tu się dzieje? Czując niezwykłe wyczucie w głosie Dawida, wstałem z łóżka i zajrzałam do jego komputera. Wynajęliśmy samochód, aby się dziś poruszać. W każdym malowniczym miejscu, które odwiedziliśmy, zaparkowaliśmy wypożyczony samochód i robiliśmy filmy i zdjęcia, a wypożyczony samochód można było zobaczyć w tle tu i tam. Samo w sobie nie stanowiło to problemu, ale było kilka przypadków, w których podejrzana osoba, która wyglądała na kobietę o drobnej twarzy, czaiła się wokół wynajętego samochodu. Nie widzieliśmy twarzy podejrzanej osoby, ale czuliśmy, że była to drobna kobieta. Podejrzana osoba od czasu do czasu otwierała drzwi samochodu. O, tutaj nie zamknęliśmy samochodu, ponieważ byliśmy tam tylko przez krótki czas, mruknął David, wskazując na ekran. Rozpoznałem kapelusz, który miała na sobie podejrzana osoba. Hej, ten kapelusz, czy pani Johnson nie ma podobnego? Tak, pani Johnson ma podobny kapelusz. Twarz Dawida zbladła na moje słowa. Zgadza się, to kapelusz mojej matki. David i ja wpatrywaliśmy się w ekran komputera. Podejrzana osoba, która wyglądała jak pani Johnson, wkładała coś czarnego do wynajętego samochodu. Wyglądało to tak, jakby otwierała torbę podróżną, która została w samochodzie. Po chwili podejrzana osoba odeszła, niczego nie zabierając. Czy coś zostało włożone do torby podróżnej? Pośpiesznie ją wyrzuciłem.
Wydawała się dziwnie ciężka. Nie zauważyłem różnicy w wadze od czasu, gdy hotelowy boy niósł ją, gdy przyjechaliśmy do hotelu. Była to torba z ubraniami i przyborami toaletowymi, bez kosztowności. Nic nie wyglądało na skradzione. A potem coś niewiarygodnego wytoczyło się z dna torby. David i ja byliśmy oszołomieni tym, co się wydostało. Co to jest? Chyba żartujesz. Następnego ranka opuściliśmy hotel z wyczerpanymi twarzami. Byliśmy wykończeni niesamowitą rzeczą, która wyszła z torby poprzedniego dnia. Kiedy dotarliśmy do następnego malowniczego miejsca w wynajętym samochodzie, telefon zadzwonił z niemal idealnym wyczuciem czasu. Dzwoniła pani Johnson. Zasygnalizowałem Dawidowi, który rozmawiał przez telefon, aby odebrał. Halo, pani Johnson. Co się dzieje? Głos pani Johnson po drugiej stronie telefonu brzmiał dość szaleńczo. Natychmiast odsuń się od mojego syna. Bierz torbę z ubraniami na zmianę i idź na przystanek autobusowy Cape. Chwila, skąd ona wie, że na przylądku, gdzie spędzamy wakacje, jest przystanek autobusowy? I skąd zna szczegóły naszego bagażu, takie jak torba z ubraniami na zmianę? Skoro zadzwoniła w idealnym momencie, to pewnie gdzieś się ukrywa i obserwuje. To była rozmowa pełna zagadek, ale celowo zapytałem panią Johnson z jakiegoś powodu. Pani Johnson? O czym ty mówisz? David planuje cię zaatakować. Ukrywa broń w samochodzie. Rozumiem, więc taki jest scenariusz. Wiedziałem już wszystko, ale udawałem, że idę za przewodnictwem pani Johnson. To nie może być tak, że David mnie atakuje? Dobra, rozumiem. Odejdę w tej chwili. Chociaż moja odpowiedź była nieco drewniana, wydawało się, że udało mi się oszukać panią Johnson. Pani Johnson natychmiast się rozłączyła. Dałem znak Dawidowi, który prowadził, i ruszyłem na przystanek autobusowy z torbą podróżną. Oczywiście nie zapomniałam udawać przestraszonej. Następnie zadzwoniłem na policję. Około 5 minut później dotarłem na przystanek autobusowy Cape i podszedł do mnie detektyw w nieoznakowanym radiowozie. Cóż, wyszło tak, jak mówiłeś wczoraj. Nie sądziłem, że naprawdę to zgłosisz. Detektyw wyglądał na zmartwionego. Naprawdę przepraszam, że wplątałem cię w tę farsę. Myślę, że David powinien już złapać panią Johnson, więc proszę ze mną. Skierowałem się z powrotem do wynajętego samochodu.
A detektyw podążył za mną swoim nieoznakowanym samochodem. Z parkingu, na którym zaparkowaliśmy samochód, usłyszałem głos pani Johnson. Hej, David. Skąd wiedziałeś, gdzie jestem? Wyglądało na to, że pani Johnson nigdy nie śniła, że jej nikczemny plan zostanie z góry ujawniony. Została przyłapana przez mojego męża, ukrywającego się w cieniu altanki na parkingu. Nie dzisiaj. Dzisiaj ci nie wybaczę. Pani Johnson była przerażona demonicznym wyrazem twarzy męża, ale jeszcze bardziej zdziwiła się, gdy zobaczyła mnie wracającego z detektywem. W ręku trzymałem torbę podróżną, tak jak planowała pani Johnson. Widząc to, pani Johnson zaczęła krzyczeć. Panie władzo, niech pan natychmiast aresztuje tę kobietę. Ona ukrywa broń w tej torbie. Próbuje zabić nią mojego syna. Pani Johnson krzyknęła to i uśmiechnęła się do mnie. Na jej twarzy malował się triumf. W milczeniu stanąłem przed panią Johnson i wysypałem zawartość torby. Z szacunku dla męskich oczu, bielizna została umieszczona w małej torbie, tak aby nie było jej widać. Jednak przedmiotu, którego szukała pani Johnson, nigdzie nie było. Co? Dlaczego nie ma tam pistoletu? Położyłem go tam wczoraj, powinien tam być. Czy to jest pistolet, którego pani szuka? Detektyw pokazał pani Johnson zdjęcie. Było to zdjęcie strzelby myśliwskiej umieszczonej w plastikowej torbie. Na widok zdjęcia, które pokazał detektyw, twarz pani Johnson zbladła. Ta strzelba myśliwska należała do mojego zmarłego teścia, prawda? Szczerze mówiąc, jak udało ci się otworzyć sejf? Myślałam, że serce mi stanie, gdy go wczoraj znalazłam. Od razu zadzwoniłam na policję i go oddałam. Na mój i męża głos, pani Johnson zacisnęła zęby i spojrzała w dół. Och, skoro to było w torbie Emily, to wina Emily. Nie mam z tym nic wspólnego. Pani Johnson zaczęła krzyczeć w desperacji. Mój mąż i ja westchnęliśmy głęboko. Ale wtedy detektyw podszedł do pani Johnson z wielkim uśmiechem na twarzy. Tak, ponieważ to było w torbie Emily. Musieliśmy ją o to zapytać. Spędziliśmy wczoraj wiele godzin na przesłuchiwaniu jej, mimo że miały to być wakacje. Więc skąd wiedzieliście, że strzelba myśliwska była w torbie Emily?
Chociaż detektyw miał uśmiechniętą twarz, jego głos był niski. Nic dziwnego, że jest zły, w końcu strzelba myśliwska została wyjęta nielegalnie, mimo że była rozładowana. Ale widziałem, jak Emily wkładała go do torby. Pani Johnson, nie mogąc spojrzeć detektywowi w twarz, rozpaczliwie się usprawiedliwiała. Och, więc widziała pani przygotowania Emily do podróży. Ale ty i rodzina Emily jesteście rozdzieleni, prawda? Dodałem oczywistą odpowiedź. Oczywiście, że jesteśmy rozdzieleni i nie wpuściliśmy jej do naszego domu od roku. Na tę uwagę pani Johnson krzyknęła. Nie odzywaj się poza kolejnością. Detektyw naciskał panią Johnson dalej. Ojej, szpiegowała pani dom Emily. Jeśli tak, to jest to wykroczenie i będę musiał poprosić panią o pójście z nami na posterunek. Słysząc słowa detektywa rodem z policyjnego dramatu, pani Johnson wpadła w panikę. Ja nie szpiegowałam. To ja włożyłam tam broń. Więc nie możecie mnie mimowolnie zabrać. Sama się wygadała. Cóż, powiedziałam to już wcześniej, kiedy wywróciłam torbę na lewą stronę. Detektyw, który do tej pory się uśmiechał, spoważniał. Tak, przyznanie się do winy. Pójdzie pani z nami dobrowolnie za naruszenie prawa dotyczącego broni. Na słowa detektywa pani Johnson otworzyła usta w szoku. Co, dlaczego? Powiedziałam, że nie szpieguję, prawda? Sprzeciw pani Johnson spotkał się z wściekłością jej syna. To naturalne, mamo. Nie masz pozwolenia na polowanie i zabrałeś broń taty bez pozwolenia. Gdyby teść, który miał pozwolenie na polowanie, nosił ją legalnie w określonym celu, nie byłoby problemu. Ale ty nie masz pozwolenia na polowanie, więc wyjęcie broni z sejfu jest zabronione. Wyglądało na to, że pani Johnson nie wiedziała nic o przepisach dotyczących broni i obchodzenia się z nią. Mimo że ostra amunicja była przechowywana oddzielnie i nie była załadowana do samej broni, to cud, że udało jej się zabrać ją tak daleko bez wypadku. Mimo to pani Johnson nadal stawiała opór. Ale kiedy znaleziono ją w hotelu, musiała być w torbie tej kobiety. Ta kobieta ukradła go z mojego domu. To nie moja wina. Na nieestetyczną postawę pani Johnson, jej syn podniósł głos. Wczoraj nagrałem moment, w którym mama wkłada broń do wypożyczonego samochodu. Oczywiście pokazałem to policji. Słowa Dawida sprawiły, że pani Johnson ugięły się kolana. Co? Jak się dowiedziałeś? Sfrustrowany i ze łzami w oczach, wyjaśniłem w jego zastępstwie.
David filmował wczoraj i uchwycił parking w kadrze. Nie zauważyliśmy tego wtedy, ale kiedy przeglądaliśmy wideo w hotelu, zobaczyliśmy to. Pani Johnson nie mogła już polemizować z moimi wyjaśnieniami. Teraz, pani Kate Johnson. Chcielibyśmy, aby towarzyszyła nam pani na posterunek w związku z podejrzeniem naruszenia przepisów dotyczących kontroli broni. Detektyw kazał wstać pani Johnson, która była w stanie szoku. David zwrócił się do pani Johnson. Dlaczego miałabyś zrobić coś takiego? Tylko dlatego, że nie lubisz Emily. Mam dość. Zrywam z tobą więzi, mamo. Na słowa Dawida, pani Johnson nagle zaczęła krzyczeć i miotać się. Dlaczego? Dlaczego ta kobieta jest lepsza ode mnie? David, czy ty porzucasz swoją mamę? Detektyw wepchnął krzyczącą panią Johnson do nieoznakowanego radiowozu. Może nie chcesz robić za dużo zamieszania. Kiedy wczoraj zadzwoniłem do domu, żeby sprawdzić numer seryjny broni, babcia twojego syna, chyba starsza kobieta, była wściekła. Ech. Na słowa detektywa pani Johnson natychmiast się uspokoiła. Babcia, o której mowa, to babcia Dawida. Chociaż jest w podeszłym wieku, nadal cieszy się dobrym zdrowiem. Bez oznak demencji. Jest praktycznie głową domu Johnsonów. Pani Johnson jest w stanie całkowitego podporządkowania się jej. Mimo że jest głową domu, nie jest nierozsądną osobą w stosunku do innych. Ilekroć odwiedzam teściów, zawsze cieszy się na mój widok, czule nazywając mnie Emily Dear. To miła osoba. Choć pani Johnson była surowa w kwestii obowiązków domowych, dbała o swój własny pokój i łazienkę. To musiało być coś, co ją tak zdenerwowało. Kiedy mruczałem pod nosem, detektyw poinformował mnie. Najwyraźniej od śmierci pani teścia babcia męża przechowuje strzelbę myśliwską jako pamiątkę. Ale pudełko z pamiątką zostało splądrowane pewnego dnia. Kiedy dowiedziała się, że to doprowadziło do niedawnego zamieszania, była niesamowicie wściekła. Detektyw przesadził z dreszczem. Rozumiem, pani Johnson musiała splądrować swój pokój, żeby zdobyć klucz. Nie trudno sobie wyobrazić jej gniew z powodu naruszenia pamiątki po synu. Później David rozmawiał z detektywem. Nie odbiorę mamy z komisariatu po tym wszystkim. Na słowa Dawida, twarz pani Johnson zmieniła się w wyraz rozpaczy. Detektyw roześmiał się i pomachał, wyjaśniając. Tak, David i Emily, kontynuujcie wakacje. Wasza babcia nalega na to, a jej przedstawiciel jest już w drodze. Po tych słowach detektyw wyszedł z panią Johnson. David westchnął ciężko. Emily, naprawdę mi przykro.
Nasze wakacje zamieniły się w to. W porządku, skończyło się bez incydentów. Cieszmy się podróżą, dobrze. Powiedziałam, a David odetchnął z ulgą. Potem cicho powiedział. Ulżyło mi, że to nie babcia przyjeżdża, ale jej przedstawiciel. Kiedy babcia naprawdę się wścieka, jest przerażająca. Gdyby przyszła tym razem, mogłaby zniszczyć posterunek policji swoimi głośnymi wrzaskami. Potem mogliśmy cieszyć się naszymi wakacjami, robiąc wiele pięknych zdjęć i filmów oraz tworząc dobre wspomnienia. Pani Johnson nie została aresztowana, ale skierowano ją do sądu za naruszenie przepisów dotyczących kontroli broni. Znaleziona lub uwięziona. Lub jedno i drugie, teraz z niecierpliwością czeka na wynik procesu. Po powrocie z podróży babcia mojego męża przeprosiła za zachowanie pani Johnson. Obwiniała się za pozostawienie pamiątkowej strzelby myśliwskiej syna zamkniętej w domu, co doprowadziło do wszystkich tych kłopotów, i przepraszała ze łzami w oczach. Postanowiliśmy poprosić lokalną policję o pozbycie się strzelby myśliwskiej. Kiedy oddawałam strzelbę na posterunku, poprosiłam o zrobienie jej zdjęcia, aby mogła przynajmniej zachować fotografię na pamiątkę. Babcia mojego męża, która płakała i przepraszała mnie i Dawida, była bezwzględna wobec pani Johnson. Według krewnego, który poszedł ją odebrać, pouczała panią Johnson głosem, który odbijał się echem w całej okolicy przez ponad 30 minut. Och, więc twoja babcia naprawdę się tak złości. Dlatego mama zawsze była całkowicie posłuszna babci. Teraz cała okolica wie o wykroczeniach mamy. Tak, dzięki wykładowi babci incydent stał się powszechnie znany, a pani Johnson nie mogła już chodzić po ulicach. Dowiedziawszy się, że David zerwał z nią więzi, jego babcia uzyskała pozwolenie z komisariatu policji i prokuratury i wysłała panią Johnson na farmę prowadzoną przez krewnego, położoną na terenie przypominającym kotlinę w odległych górach w Nebrasce. Nawet gdyby chciała tu wrócić, zajęłoby to około 3 godzin jazdy samochodem. Pracując na farmie do wyczerpania, ucieczka z pewnością byłaby niemożliwa. Po jakimś czasie okazało się, że jestem w ciąży. Mój mąż, jego babcia i krewni byli zachwyceni. Jego babcia była już w gorączce prawnuków i zaczęła wzmacniać nogi. Wygląda na to, że planuje konkurować z moim mężem w zabieraniu dziecka na spacery w wózku. Aby upewnić się, że nie upuści prawnuka podczas trzymania go, zaczęła również pracować nad siłą górnej części ciała. Dobrze jest widzieć, jak ona, która była dość przygnębiona z powodu zamieszania pani Johnson, odzyskuje humor. Dzisiaj mój mąż i ja zbieramy cały sprzęt dla dziecka. Jeśli to z babcią.
To chciałabym zamieszkać razem. Jest naprawdę szczęśliwa z tego powodu i wygląda na to, że będzie żyła długo po urodzeniu dziecka. Opiekując się dzieckiem z babcią, jakoś sobie poradzimy, co? Cóż, jeśli będzie żyła dłużej, ja też będę szczęśliwa i porozmawiam o tym z babcią. Podniosłem kamerę. Kiedy dziecko się urodzi, zrobię mnóstwo zdjęć. Dziecka, mojego męża, jego babci, a także zdjęcia rodzinne. Z takimi myślami pocierałam swój brzuch.